Tam na górce to domek mojej siostry. Się właśnie buduje. Dolna. O, widzicie, nawet pisze wyraźnie ulica Dolna. Także Dolna przekształcona z wcześniejszej Adolf Hitler Straße. Numer, nie wiem jak po niemiecku jest numer 18, dzisiaj to numer 15. Wcześniej dom stał w tym zagłębieniu. To jest staw. O tym świadczy tutaj pozostałość cembrowiny studni. Widzicie, jest studnia. Taka ładna. Tyle pozostało z domu. Teraz będzie tutaj staw. Ja sobie przeszukam tutaj tą okolicę. Tak na oko nawet już w tej chwili widać, że sporo jakiejś podruzgotanej ceramiki. Ale pokażę wam jeszcze jedną rzecz na górze. W trakcie kopania jakiegoś przepustu, dociągania rury, kabla, nie wiem co tam szwagier kopał. W każdym razie zmierzam, żeby wam to pokazać. Oczom kopiącego ukazała się ukryta blisko metr pod ziemią cembrowina starej studni. Ona była zabezpieczona dwoma płytami z piaskowca, na tym leżało siano, ale studnia wygląda bardzo, bardzo, bardzo inaczej niż te, które zazwyczaj spotykamy. Przypomina z kształtu, z faktury studnie typowe dla zamków, gdzie kamienie cembrujące są osadzane. Ja idę pod górę zdyszany, przepraszam. Osadzany po prostu pod własnym ciężarem. Jeden na drugim grawitacyjnie. No tam statek już grzebie. Też mi robi trochę ziemi z wykopu. Też ją zaraz przejrzę. Na razie jeszcze im nie przeszkadzam. Natomiast zajrzymy do studni. Ona się tutaj kryje. Widzicie? Ogromne głaziska. Poosadzane jeden na drugim. Około 5 metrów głębokości. 80 cm wody na dnie. W tej dolnej, tam na dole wody nie ma. W tej woda jest bez przerwy. Jest dużo płytsza. Szwagier kopie obok koparką, także trochę huku mamy. A mi wyszedł taki pierwszy guziczek z koniem. To od jakiejś katany jeansowej musi być napa wyrwana. Ale pierwsza polska znajdka w tym roku siedzi.
No, trochę pogoda. Pogoda się okazała niekorzystna. Dobrze daje. Oj, bardzo dobrze daje. Bardzo dobrze daje. Położyliśmy ze szwagrem kawał rury. Przeszukaliśmy dużo hałdy. Jak na pewno się domyślacie, nic nie znalazłem. A przynajmniej nic, co chciałbym wam pokazać, co mógłbym wam pokazać. No nic nie znalazłem, załóżmy. Tak się umówmy, że nic nie znalazłem. Ale mój plan z eksploracją stawu na razie spalił na panewce. Zobaczymy, jak długo ten deszcz potrwa. Jak się jakoś tam rozładuję, to zejdę do stawu. Zejdę szukać do stawu, bo teren jest obiecujący. A na razie przytrząsam hałdy szwagra. Trochę pobitej porcelanki wyszło jakiejś. Tutaj mamy całe elementy wykopane wcześniej przez mojego szwagra. To są zdecydowanie po niemieckie filiżanki. Ładne, śliczne. Ładne, śliczne. Pięknie malowane, pięknie zdobione. Tak, tak, tak.
Tą ja znalazłem.
Tak?
Tą.
No to super.
No czekam, jak kopali.
Aha. Bardzo, bardzo fajne. A ta jest dla mnie szczególnie urzekająca. Jak widzicie, przedstawia schronisko na górze Śnieżka. Stare schronisko, jeszcze zanim tam wylądowały latające spodki. Opisana po niemiecku. Niemiecki Mont Gigantus, niemiecka Śnieżka. Piękna rzecz, leciutka. Wydaje mi się, że to porcelana chyba nie miśnieńska, ale prawdopodobnie dreźnieńska. No ja sobie powolutku penetruję dno stawu. Deszcz przestał padać. Na razie taka stara, stara pozostałość po klamerce. Metalowe na nich wieszali, taka żabka metalowa na nich wieszali. Kotary w drzwiach, w oknach. Stara żabka, jeszcze mosiężna, miedziana. Ale miejsce obiecujące, widzicie, kupa gruzu, pozostałości jakichś nieforemnych cegieł. No i ta studnia po środku wykopana. Wykopana teraz studnia stała się kominem. A ja sobie tutaj tam powoli dziabam. Zaraz pójdę przejrzeć hałdę, którą szwagier na górze wykopał. Zobaczymy, co tam pójdzie. Śmiecia na razie trochę jest. Nie wiem, na ile to widać. Tej przegródki tutaj nie będę pokazywał na razie. Pokażę wam kiedy indziej, za jakiś czas. Za jakiś czas, bo tutaj są rzeczy, które nie znalazłem, kupiłem. Zdecydowanie kupiłem w antykwariacie i na giełdzie staroci. To będzie pokazane kiedy indziej przy innej okazji.
Troszkę kiepskie miejsce, chwasty po pas. Tam wcześniej były malinki, teraz porzeczki. Mam pozwolenie tylko na ten kawałek. Ale zobaczcie, zobaczcie, co na tym kawałku się wydarza. Jest, kurczę, przepięknie. Przepięknie, tak ładnie się nie spodziewałem, że będzie. Tak ładnie się nie spodziewałem, że będzie. Oznaka NSDAP. Śliczna. Tam mniej więcej, gdzie znajduje się cewka, wyszła ta oznaka NSDAP. A tutaj taki mrówczy dołek się kopnął. Mnóstwo mróweczek. I mamy z troszkę wcześniejszych czasów guzik pruski urzędniczy. Troszkę mało wyraźna koronka, ale mam ich tak mało, że każdy z nich mnie cieszy. A mrówy tutaj bardzo, bardzo wkurzone, że im go zabrałem. Musiał być ważnym elementem ich mrowiska. Przykro mi bardzo, nie mam innego, żeby im go tam wsadzić. Ale te porzeczko maliny nie są takie złe. No teraz to już całkiem fajnie. Tak się poruszam dookoła krzaka. Tego krzaka porzeczek, czarnej porzeczki. Z tamtej strony była to oznaka NSDAP. Potem był guzik urzędniczy. Potem były dwa kawałki szlaki. No i teraz mam gwardyjski. Rosyjski gwardyjski guzik. Także jest super. Bardzo militarne porzeczki. Trochę obrośnięty niestety. No ale oni je robili z podłych materiałów, także ważne, że ta strona jest czytelna. Po szczerości powiem wam, że to jest pierwszy mój tego typu guzik, także tym większa radocha. Ogromna radocha. Jest parno, jest duszno. W powietrzu wisi jakaś burza, słońce daje straszliwie. Całą wodę już wypiłem. I teraz bardzo tego żałuję. Nie mogę za cholerę wyjąć tej ziemi ze środka. Poszło.
Patrzcie. Patrzcie tylko na to. Dalej krzaki malin. Strasznie dzisiaj szczęśliwe dla mnie miejsce. Czym to jest? Tu urwany kawałek. Ale to jest mało istotne. Czym to jest, to ja bladego pojęcia nie mam. Ale to jest coś z tych rzeczy, które ja bardzo, bardzo lubię. Super, super ekstra czad.